Witam Państwa na konferencji prasowej parlamentarzystów Prawa i Sprawiedliwości i przedstawicieli miasta, bo chcemy powiedzieć o programie pięćset plus. Od piątku on wystartował. pierwszego kwietnia to nie prima aprilis, to początek realizowania obietnicy składanej w kampanii wyborczej. Jak Państwo pamiętacie, mówiliśmy o programie pięćset plus, o tym, że dzieci z rodzin co najmniej, <laughs> gdzie jest dwoje dzieci, a w tych rodzinach, gdzie jest dochód poniżej ośmiuset złotych, także w tych rodzinach, gdzie jest tylko jedno dziecko, dostaną wsparcie wychowawcze w wysokości pięciuset złotych. Ten program ruszył w całej Polsce. Polacy składają wnioski. Dzisiaj pani minister Streżyńska ogłosiła, że tempo składania wniosków drogą elektroniczną jest takie, że gdyby się utrzymało, to do końca miesiąca wszyscy uprawnieni byliby już po tej formalności. W tej chwili tylko od piątku, a mamy poniedziałek, złożono sto siedemdziesiąt tysięcy wniosków tylko drogą elektroniczną. Program realizują samorządy, mają na to przeznaczone pieniądze zabezpieczone przez rząd i mam wrażenie, że już dotarły odpowiednie kwoty i w Lesznie także ten program działa, można składać wnioski i chciałabym właśnie, żeby władze miasta poinformowały, jak, jak wygląda realizacja programu pięćset plus.
Ruszyło to, myślę, że ruszyło dość sprawnie. Tutaj duże podziękowania dla leszczyńskich mediów, które bardzo obszernie informowały o zasadach, sposobie właśnie złożenia tych wniosków, co, co, co przyczyniło się do tego, że raczej ludzie są w miarę zorientowani właśnie z uwagi na te, na te relacje, no, które się pojawiały. Na tą chwilę mamy złożonych dwieście czterdzieści siedem wniosków tak bezpośrednio i około sto pięćdziesiąt drogą, drogą elektroniczną, więc tak jak mówiliśmy, szacujemy, że będzie to około pięć do sześciu tysięcy maksymalnie osób uprawnionych, czyli można powiedzieć, że w tym krótkim okresie no, jedna dziesiąta wniosków, gdzieś jedna dziesiąta ewentualnych osób uprawnionych została, została, tych wniosków została złożona. Myślę, że to będzie przebiegało dość sprawnie. Ja już kilkakrotnie też podkreślałem, że tutaj duże podziękowania dla twórców tejże, tejże ustawy, choćby z tego względu, że zostały zabezpieczone, myślę, że wystarczające pieniądze, jeśli chodzi o zapewnienie obsługi tych, tych właśnie, obsługi tych wniosków. To jest bardzo ważne, bo często się zdarza tak, że na samorządy są nakładane pewne obowiązki i mówi się, zrealizujcie sobie to państwo ze swoich kosztów. Tutaj bezspornie, jak liczyliśmy i przedtem, i jak widzimy w dniu dzisiejszym, te dwa procent teraz, półtora procent, które będzie od przyszłego roku, są to środki, które, jak się wydaje, powinni w pełni, w pełni wystarczyć. I druga taka ważna refleksja, którą ja chciałbym się osobiście podzielić, przeczytałem tą ustawę, widziałem, jak, jak, jak ona też funkcjonuje. To ważne jest to, że dość mocno w tej ustawie podkreśla się tą podmiotowość tych osób, które się ubiegają. Wielokrotnie podkreślając, że nie jest to program socjalny, tylko jest to właśnie faktycznie docenienie, docenienie tych wszystkich rodzin, które tam się, które są uprawnione do tego wniosku, w zasadzie bez względu na ich status jakby społeczny. Myślę, że to jest dość, dość, dość ważne. Więc myślę, że na razie idzie to sprawnie. No jak wszędzie były w miarę kolejki, co też media relacjonowały pierwszego dnia, no ale tego się chyba też nie dało, nie dało uniknąć.
Szanowni Państwo, ja dodam tylko, że to, co zaobserwowaliśmy, to są informacje z Miejskiego Ośrodka Pomocy Rodzinie. Jest duża ilość błędów popełnianych przez wnioskodawców, którzy składali wnioski drogą elektroniczną. Miejski Ośrodek Pomocy Rodzinie będzie prosił o uzupełnienie i korektę tych wniosków. Co ciekawe, wnioski składane drogą papierową przy współpracy z pracownikami, one zostały złożone poprawnie. W najbliższy poniedziałek, w najbliższą sobotę, ponieważ są telefony, są osoby, które się kontaktują, nie mają jeszcze czasu, Miejski Ośrodek Pomocy Rodzinie otworzy swoją siedzibę i od godziny ósmej do godziny trzynastej będą czekali na potencjalnych zainteresowanych, także wydłużamy urzędowanie tej jednostki, ale także przed nami właśnie to, co powiedziałem, kontakt z osobami, które popełniły błędy. Nie jest to duża ilość, ale faktem jest, że trzeba poprawnie złożyć wniosek. To, co zauważyliśmy, najwięcej błędów było popełnianych właśnie drogą elektroniczną. Dziękuję.
Ja chciałbym wyrazić taką radość i przede wszystkim z jednej rzeczy, że ten program ruszył. To, co mówił tutaj pan prezydent, że pojawiają się jakieś błędy, pojawiają się rzeczy, które są w tej chwili no, do wyjaśnienia, do poprawienia, to też świadczy o tym, że no, to jest pewien taki czynnik ludzki, ale jest ten margines tych trzech miesięcy, który powoduje, że, że te wnioski mogą być bez jakichkolwiek tam kwestii restrykcyjnych mogą być wprowadzane. Jednocześnie chciałem też zapewnić, że program pięćset plus będzie programem, który jak gdyby już od teraz będzie kwestią monitorowaną przez, przez ministerstwo, który sprawi, że być może jeżeli pojawią się konkretne propozycje, żeby go dopracować, jeszcze, żeby on stawał się jeszcze lepszy pod tym względem także technicznym, będziemy, będziemy oczywiście to robić. To jest też taka prośba oczywiście tutaj i do samorządowców i w Lesznie, ale nie tylko, żeby wszystkie uwagi, które mogłyby spowodować, żeby, żeby go udoskonalać, poprawiać na tym etapie, jakim on jest w tej chwili, żebyśmy oczywiście w sposób w miarę szybki takie informacje mogli otrzymywać, żeby też mogła nastąpić taka w miarę szybka reakcja i ze strony pani minister, ale także, także tutaj naszy, naszy, żebyśmy mogli w odpowiedni sposób szybko zadziałać. Ja oczywiście mam nadzieję, że takich spraw nie będzie, ale oczywiście życie jest życiem i pewne rzeczy, które tutaj nawet już przed chwilą pan prezydent mówił, Sugerują, podpowiadają, że musimy być również w tej sprawie jak najbardziej mobilni.
Pani poseł, pan pre, panowie prezydenci, pan poseł w zasadzie powiedzieli wszystko o szczegółach programu. Natomiast y, chciałbym podkreślić kilka elementów w skali państwa związanych z, tych, z tym programem. Po pierwsze, ten program ma ogromny walor również demokratyczny, ponieważ ja doskonale pamiętam, jak zapewniano nas w czasie kampanii wyborczej, w czasie też pierwszych tygodni rządów Prawa i Sprawiedliwości, że ten pomysł był czystym populizmem, że to na pewno nie wejdzie w życie, że to jest niemożliwe do spełnienia, że wydatki oczywiście są zawsze, ale taki program, który również w skali europejskiej jest wyróżniającym się in plus narzędziem wspomagania rodzin, nie wejdzie w życie. O to wchodzi. Dotrzymaliśmy słowa. Dotrzymaliśmy słowa. Ja wiem, że wiele osób śledzących życie polityczne w naszym kraju nie jest do tego przyzwyczajonych, biorąc pod uwagę ostatnie dwudziestopięciolecie. No ale myśmy właśnie dotrzymali. Mówiliśmy, że tak będzie i oto program wchodzi w życie i warto to podkreślić. To zainteresowanie, o, który, o którym mówił pan prezydent, jest tego najlepszą, najlepszą ilustracją. Polacy czekali na ten program. Polskie rodziny y, chciały, pragnęły, potrzebowały wsparcia i mamy do, w tej chwili do czynienia z najlepszym możliwym modelem funkcjonowania gospodarki państwa i polityki społecznej, mianowicie to polskie rodziny rozkręcają polską gospodarkę. Tak? To polskie rodziny wydają pieniądze na wsparcie dla przyszłych pokoleń i w ten sposób dają pracę innym, w ten sposób stymulują mechanizmy gospodarcze. Lepszego modelu nie można było sobie wyobrazić i jesteśmy z tego bardzo zadowoleni. Pamiętajmy, to wszystko, co działo się w ostatnich latach, dotykało przede wszystkim rodziny. Najlepszą ilustracją tego był choćby zrealizowany niestety pomysł podwyżki podatku V A T. Pamiętajmy, podatek V A T uderza właśnie przede wszystkim w konsumenta, w konsumenta płacącego za dobra podstawowe i my w tej chwili wychodzimy naprzeciw tym złym decyzjom minionych lat. Już taką najlepszą ilustracją było podniesienie przez koalicję P O P S L podatku na wyroby dziecięce, wózki, pieluchy z ówczesnych siedmiu procent do dwudziestu trzech Takie było wsparcie poprzedniego gabinetu dla polityki rodzinnej, prorodzinnej. My działamy zupełnie inaczej. My realnie wspieramy polskie, polskie rodziny. I bardzo dziękujemy za to zainteresowanie leszczyńskim mediom, za informacje. Różnie to bywa w skali kraju. Mam takie wrażenie, oglądając niektóre ogólnopolskie prywatne stacje, że więcej się mówi o śmierci jakiegoś konia niż o programie, który realnie dotyka większości polskich obywateli, więc tym bardziej Państwu serdecznie chcielibyśmy za to podziękować.
Szanowni Państwo, leszczyńskie rodziny już od momentu zapowiedzi w, w kampanii wyborczej czekały na realizację tego programu i się w końcu doczekały. W Lesznie około pięć tysięcy rodzin i w tym około siedmiu do ośmiu tysięcy dzieci otrzyma pięćset złotych na, na miesiąc. W skali roku będzie to kwota około czterdziestu ośmiu milionów złotych. Do końca kadencji prawie dwieście milionów złotych wpłynie do leszczyńskich rodzin, do leszczyńskiej gospodarki. Spodziewamy się, że w pierwszej kolejności będą to zakupy te najbardziej potrzebne, czyli żywność, ubrania, a następnie myślę, że rodziny będą inwestowały w swoje dzieci poprzez zakup podręczników, zakup programów komputerowych, zakup tej techniki, która pomaga w nauczaniu, ale też być może i kursów i, i szkoleń dla swoich dzieciaków oraz na końcu na tak zwane zajęcia dodatkowe. czterdzieści osiem milionów złotych rocznie będzie widoczne w leszczyńskiej gospodarce, ożywią się sklepy, będzie ruch w interesie, skorzystają na tym wszyscy mieszkańcy, od tego najmłodszego do najstarszego.
Rozpoczęliśmy akcję informacyjną dla Polaków. Wszyscy parlamentarzyści od piątku są zaangażowani w upowszechnianie programu Prawa i Sprawiedliwości, programu pięćset plus. Pani minister Rafalska i pani premier Szydło w piątek właśnie rozpoczęły tę akcję. W ramach tej akcji do pierwszego czerwca będzie jeździł bus w każdym województwie z materiałami informacyjnymi. Każdy z nas będzie musiał w ramach tej akcji też pojeździć po swoim okręgu, po swoich powiatach i rozmawiać z ludźmi, jeżeli gdziekolwiek są jakieś kłopoty z dostępem do informacji o działaniu tego programu. Przez ubiegły weekend wszyscy parlamentarzyści Prawa i Sprawiedliwości rozdawali te ulotki w swoich okręgach wyborczych. My Państwu też je przekażemy. To jest z jednej strony opowieść o tym, że dotrzymaliśmy słowa, ale z drugiej strony informacja, gdzie można szukać dodatkowych wiadomości, jak działa program pięćset plus. Tu jest podana, podany numer do infolinii, a także adresy internetowe, gdzie każdy będzie mógł znaleźć informacje dotyczące programu pięćset plus. To jest oprócz strony premiera i strony Ministerstwa Rodziny, również strona obywatel kropka gov kropka p l. Wystarczy też wpisać do wyszukiwarki rodzina pięćset plus kropka gov kropka p l, żeby po prostu zobaczyć stronę dedykowaną dokładnie do tego programu. Na tej ulotce też są informacje oczywiście, jakie są formy możliwe oprócz osobistego złożenia tych wniosków, że to może być również przez bankowość elektroniczną czy przy za pośrednictwem poczty. To jest program, który będzie jeszcze miał swoją realizację w postaci różnych spotów. Już w tej chwili są w internecie cztery czy pięć spotów opowiadających o działaniu programu, czy to w przypadku rodzin rolniczych, czy przedsiębiorców, czy rodzin wielodzietnych, ale będzie też wyprodukowany, wyemitowany niedługo spot z Jarosławem Kaczyńskim na ten temat, bo mało kto wie, że to Jarosław Kaczyński wymyślił ten program. To, to jest jego autorski pomysł. Po raz pierwszy powiedział o tym dwa lata temu w Krakowie na kolacji po uroczystościach związanych z rocznicą smoleńską. W ciągu dwóch lat program został opracowany, przedstawiony po raz pierwszy ze szczegółami w Katowicach na naszej <clears throat> debacie programowej. No i jak Państwo widzicie, w tej chwili, w ciągu czterech miesięcy od przejęcia władzy jest on wdrożony.